Jest. Jest złociutki. Nie wiem, jak ja go wyjmę. Kopia tamtego. Złote, pospolite karasie, nie żadne podrabiańce. To złoto. Cześć, witajcie na kanale Wędkuj z Bigfootem. Jestem dzisiaj ponownie nad tym niewielkim parkowym oczkiem i ponownie celem dzisiejszej wyprawy jest karaś pospolity. Nasz przepiękny, złoty karaś. Jeżeli chodzi o zestawy, będę łowił batem 7-metrowym oraz odległościówką, czyli tak samo jak ostatnio. Zanęta będzie troszeczkę inna niż ostatnio, ale o tym za chwilę. Póki co biorę się za rozwijanie sprzętu i pokażę Wam, jaką mieszankę dzisiaj skomponuję. Na początku przetrzemy pinkę. Pinkę mamy i tak, dzisiaj użyjemy również Supercapa, ale 3/4 opakowania. I to zmieszam z 1/4 opakowania Record Sweeta. No i jeszcze jedna rzecz dzisiaj do tego. Nowy Atraktor M Secret. Słodki, bardzo fajny zapach. Myślę, że fajnie się skomponuje z tym. Jakoś 1/3 opakowania. I to wszystko wymieszamy. No mamy dzisiaj jeszcze jedną zmianę, a mianowicie nie będę używał ziemi torfowej, tylko samej czystej spożywki. I ta spożywka nie będzie taka brunatna jak wczoraj, tylko taka jasno-brązowa. Zobaczymy, jak zareagują na to ryby. Dobra, dolewamy wody. Takie coś wyszło. Jasno-brązowa mieszanka, czysta zanęta z odrobiną pinki. Już fajnie się klei. Myślę, że jak odpocznie, to będzie idealne, albo parę kropel wody trzeba będzie dodać. No dobrze, zanęta już przeschła. Klei się, ale tak ledwo co, także troszeczkę wody dolejemy. Myślę, że za chwilę będzie dobra. Trzeba teraz bardzo uważać, żeby nie przelać tej wody. No jeszcze odrobina. Chyba tyle wystarczy. No i to jest ta konsystencja, którą mi chodziło. To lepimy kule. Takie same jak wczoraj, czyli mała pomarańcza. I dzisiaj na start rzucimy 4 kule. Po dwie na zestaw. Dobra, 4 kule gotowe. Możemy nęcić. 2 i bat.
No, zrobienie zanęty i rozłożenie sprzętu trochę trwało, chyba jakieś 40 minut, no ale na szczęście już łowię. Trochę się to jeszcze przedłużyło, dlatego że okazało się, że mam przetartą żyłkę i musiałem od nowa robić cały zestaw. Pamiętajcie, zawsze sprawdźcie przed łowieniem, czy wasze zestawy są w porządku, bo później będzie płacz, jeżeli będzie duża ryba. No i zawiedzie nasz sprzęt. A dobra, koniec gadania, bierzemy się za poważne łowienie. Oho, ho, mamy pierwsze branie, jedzie bat. I tu do samego brzegu przyjechał mi tutaj. <laughs> Pierwsza rybcia, mini wzdręga. I znowu malutka wzdręga. Kolejny taki osesek, czekam na większe. Jest coś troszeczkę większego. O, wzdręga, 15. A może i nie, nawet. I zabrania tylko na bata. A na odległościówce cisza. Też powoli jakieś tam bąbelki się pojawiają. Może w końcu te karasie przypłyną do mnie. Jest branie. Odległościowa. W końcu, że tak powiem. Bardzo delikatne. Jest. Jest coś. Coś bardzo ładnego jest. A już się w zielsko wbił. Jest karaś. Jest chyba złotko. Jest chyba złotko. Jest złotko. Tak jest. <laughs> Jest złociutki. Nareszcie doczekałem się. O, ten to już jest całkiem duży. To już jest kawał złotego rybska. <laughs> Zobaczcie. No. Zaraz mierzymy, ile ma. Myślę, że tak ze 28 może mieć nawet. No. I nie pomyliłem się. 27,5 cm. Cudowna ryba. Najpiękniejsza chyba w polskich wodach. Zobaczcie to cudo. Całe 27,5 cm polskiego złota. O, ale mi zabąblowało. Chyba coś dużego wpłynęło. Albo dużo karasi. Teraz niech tylko biorą. Bąblowało, bąblowało. No i przestało bąblować. Bo trzeba będzie dorobić trochę zanęty. Dwie krople wody. Dobra, rzucamy. Pa. Jest kolejny karaś. Ale w międzyczasie miałem pewien problem tu z batem. Się zaplątała żyłka. O!
No dobra. Mam wkręcony zestaw. Wkręcony mam zestaw z bata. Nie wiem, jak ja go wyjmę. Dobra. O, jest. Kolejny złotko. Kopia tamtego. Pięknie w zawargę zapięty, ale jak szybko wziął. Zobaczyłem tylko, jak się żyłka naprężyła. Akurat rozplątywałem odległościówkę z batem. Ten troszeczkę mniejszy. 26 cm. Jest kolejny karaś. Tak! <laughs> No mówię, sytuacja niesamowita, bo zaplątałem bata o żyłkę główną. Przypon z bata mi się zaplątał o żyłkę główną przy kołowrotku. Rozplątywałem to, patrzyłem się, tu żyłka napięła, zaciąłem. Porwałem po prostu z zębami ten zestaw. No i udało się. No, teraz będzie wiązania trochę, no ale mam dwa złotka. No dobrze, w końcu uporałem się chociaż z jedną wędką. Odległościówka na nowo zrobiona. Zarzuciłem ją przed chwilą i znowu w łowisku pojawiły się bąbelki, także myślę, że jest jeszcze duża szansa, żeby złowić przynajmniej jednego karasia. O, jest ładne branie na odległościówkę. No. Jest. I znowu w zielsku. Jest karaś znowu. Jest złotko. Jest znowu. Trzeci złociutki dzisiaj. Tak jest. Najmniejszy. Ale jest trzeci. Cudo. <laughs> No ten ma ze 20, 21. Trzecie złotko, najmniejsze dzisiaj 21 centów, ale już mam trzy. Trzy pospolite złote, przepiękne. <laughs> Walczymy dalej, może jeszcze jakiś się skusi. Wyrywa się już bardzo, także do siatki go na razie wrzucamy, a później wam wszystkie pokażę. Ale branie. Ledwo co zdążyłem złapać wędkę i włączyłem właśnie kamerę. Masakra, co tu się wydarzyło. Jeszcze się chyba splątał. Ło, to nie karaś, to chyba linek. Czy karaś? Splątał się chyba z batem. <laughs> Znowu z tym batem się splątał. Branie błyskawiczne. Zobaczmy, co tutaj mamy. Tym razem linek. Mamy południe, a ryby biorą w najlepsze. Teraz zieloniutki się zameldował. Nieduży. Tak z ciekawości zobaczę, ile ma. Według mnie ma jakieś No, 24 cm. A nie, 25. Dobra. Tego pana od razu puszczamy. Pa, pa. A dostojnie odpłynął. Przekozacki dzień. Miałem już się za chwilę zwijać, ale jeszcze chyba zostanę z godzinę, a może i dwie. Zobaczymy. Dobra, biorę się za dalsze łowienie. Piękne wystawione bronie. Jest ładna ryba znowu. A znowu fielsko wlazła. A zresztą jak wszystkie. Chyba jest. Jest karaś. Czwarty złociutki dzisiaj. Tylu złotych to jeszcze nigdy nie złowiłem. Piękne branie było. Tuż po zarzuceniu. A chyba najmniejszy. <laughs> Zobaczcie. Około 20 cm karaś. 20,5. Czyli tak jak wspomniałem, najmniejszy dzisiaj karaś, ale czwarty pospolity. Wedle wstępnych założeń już dawno powinienem być w domu. Już mamy po godzinie 13. No ale te ryby po prostu cały czas biorą. Brania są naprawdę rzadkie. No tak średnio wychodzi jedno branie na godzinę. Ale od godziny 9 cały czas po prostu biorą. Non stop. Już 4 karasie. I to nie żadne podrabiańce, tylko nasze pospolite. No i linek. Prawda? No nie chcę się stąd odchodzić. No dobrze, korzystając z tego, że w tej chwili nic nie bierze, to pokażę Wam zestaw, którego używam do łowienia. Oczywiście zestawu do odległościówki, bo na bata praktycznie nie ma brań na samym początku, tylko wzięło kilka wzdręg. No dobrze, na początku mamy stoper, którego tutaj nie widzicie, on jest tam daleko, no ale nie będę teraz zmieniał gruntu. Dalej mamy szybko złączkę do przelotowego spławika, czyli taki krętlik z agrafką i tutaj jest taka tulejka. Do tego używam spławika 2 + 2, czyli 2 gramy obciążenia własnego i 2 gramy musimy założyć. Dalej mamy również stoper. Stoper dlatego, że najczęściej łowię z tym spławikiem zamontowanym na stałe. Dzisiaj akurat przelotowo łowię, ale to też się przydaje ten stoper, gdyż dzięki niemu zestaw mniej mi się plącze przy zarzucaniu. To znaczy praktycznie w ogóle mi się nie plącze. A jeżeli tutaj przejedziemy spławikiem, tyk, to tutaj między spławikiem a obciążeniem głównym mamy jakieś 10-15 cm żyłki i to spławik mi się o to nie obija, no i mi się też to nie plącze.
Jeżeli jesteśmy przy obciążeniu głównym, to jego baza jakby to jest oliwka 1,5 gramowa, zablokowana trzema śrucinami, jedna u górze, dwie na dole. Dalej mam około 30 cm odcinek żyłki i śrucinę sygnalizacyjną. Następnie pętelka. No i tutaj sposobem pętla w pętlę mam zamocowany przypon. Przypon taki 30-35 cm, zakończony haczykiem numer 12, na którym mam trzy białe robaki. Dobra, mamy jeszcze jedno branie na sam koniec, na odległościówę. Jest fajna ryba. I znowu się wbiła w zielo. Teraz powoli. Jest. Czuję, że jest. Jest karaś. Piąty karaś. Na sam koniec. Doczekałem się. Doczekałem się piątego. <laughs> Jeszcze go nie widzicie. Ja ledwo co. Ale się tu zielsko wbił. A zresztą jak wszystkie. Nieduży, dwudziesteczka. Ale jest kolejny. No i to ostatnia ryba chyba na dzisiaj. Już będę kończył łowienie. Zwijam sprzęt. Jeszcze wam pokażę wszystkie karasie, które się udało złowić dzisiaj. A było ich 5. No to jeszcze raz zobaczcie te 5 złotek. I już je puszczamy. Super widok, no. Coś wspaniałego. Dobra. Też chcę się nimi dalej cieszyć, no ale trzeba je puszczać. Płyń. O, chyba największy, złociutki. Pyk. Mniejszy. O, gdzie ty jesteś? A. Maluszek. No i chyba największy dzisiaj, zobaczcie. To złoto. Hehehe. Dobra, płyń. Super. Ach, wszystkie popłynęły w rewelacyjnej kondycji. Te nasze przepiękne, polskie, złote, pospolite karasie, nie żadne podrabiańce, nie żadne Japońce czy inne hybrydy.
Dalej jaram się niesamowicie. Przepiękny dzień. 5 pospolitych złotych karasi i do tego linek. No każdemu z Was życzę, żeby miał taki dobry dzień. No pamiętajcie, żeby te wszystkie złotka wypuszczać do wody, wtedy będziemy mogli się dłużej nimi cieszyć, tak jak ja właśnie w tej chwili. Radość ze złowienia, radość z wypuszczenia, no coś wspaniałego. No dobrze, to w takim razie pora się zwijać. Jeżeli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał oraz kliknijcie w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi produkcjami. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!